Akcja! Ujęcie stół. <clears throat> Tak jest. Tak jest. I oto będą teraz... <laughs> Siemanko kochani, tu Marecki, znowu na kanale BAZYL TV i hobbystycznie amatorsko znowu dzielę się z Wami unboxem kolejnej fajnej rzeczy. Jest to suszarka do filamentu albo też urządzenie do podtrzymywania odpowiedniej temperatury przy podawaniu filamentu na drukarki 3D. I złowiłem to cacko na AliExpress, bo skusiła mnie cena i jednocześnie masa pozytywnych opinii na temat tego urządzenia. Przypuszczam, że nie jednemu z Was się zdarzyło zetknąć z problemem po przebrnięciu przez całą lawinę wszystkich konfiguracji i z tego czegoś i tego, czego trzeba się zmierzyć przy konfiguracji drukarki, że dotarliście do tego, że wilgotność ma też ogromne znaczenie. Więc zapraszam Was do szybkiego unboxingu. Zrobimy sobie małe testy tego urządzenia i porównanko filamentu, który już jest zawilgocony, takiego, który już wisi mi na drukarce od dobrego miesiąca, także testy będą rzetelne. Wrzucę ten filament do tej suszary i zobaczymy, jak to się przeniesie na jakość druku, czy będzie jakaś różnica, czy nie. Powiem Wam dokładnie, jak to jest, nie? Także zapraszam na moje biurko, zrobimy sobie unboxing. Boom. I witam Was na moim biureczku. Przed Wami suszarka FIXDRY model NT3. Jest to suszarka do filamentu zasilana na 220 V, 40 W prądu to pobiera. To ja myślę, że całkiem, całkiem rozsądnie, jeśli chodzi o dobrą jakość druku, a uwierzcie mi, że przebiłem się już chyba przez wszystko. Pasuje do 99% filamentów rodzaju. Hot Air Circulation Built-in Fan, czyli cyrkulacja ciepłego powietrza wewnątrz tego urządzenia. Podobnie to działa jak air fryer. Nie wiem, czy się spotkaliście z takim urządzeniem w kuchni. Stają się coraz bardziej popularne, popularniejsze niż piekarniki i mikrofalówki, ale to nie o tym materiał. W czasie rzeczywistym kontrola wilgotności wewnątrz pojemnika, więc bardzo ciekawie zobaczymy sobie, jak to działa. PTC Heating Infinite Adjustable Temperature, czyli bardzo mamy wpływ na temperaturę wewnątrz urządzenia za pomocą potencjometru i niski poziom dźwięku emisji, który wydaje podczas pracy. Zobaczmy sobie, co zawiera opakowanie. Już się nie mogę doczekać, bo jestem zażartym drukowaczem 3D, ale niestety ostatni miesiąc był wyjątkowo ubogi i za sprawą tego wracam z konkretnym unboxem. Jak zwykle jedno ciągnie drugie. Cyk. To wyrwałem z pudła, tam już widzicie nic nie mam. Zobaczmy, co tu kryje fajnego ta pianeczka, elegancko spakowana. Patrzcie, już od razu działa w ogóle? Od razu działa.
Bez prądu? To musi mieć jakąś bateryjkę chyba, co? Że pokazuje, jaką wilgotność mam wewnątrz. Już Wam pokazuję, co ja widzę, bo ja widzę, a Wy pewnie jeszcze nie. Bum. Zobaczcie. Całkiem ładnie estetycznie to wygląda, co? Naprawdę ładne urządzonko. Widzicie? 53% wilgotności. Zaraz spróbuję. No ładnie to wygląda. Fajne w połysku, kurczę, wykonane. Powiem Wam, jak na coś, co znowu kupiłem przez internet na odległość, prosto z Chin do mnie przyjechało w takiej jakości wykonania. Powiem Wam, że te naprawdę produkty z AliExpress, jak ktoś dobrze się połowi, to poogląda, to naprawdę pięknie można coś kupić. No, wiecie, o co chodzi. Zobaczcie, co mi się bardzo spodobało. Na początku nie mogłem tego Nie mogłem tego do końca odczytać z obrazków. Podajnik na filament był z lewej albo z prawej strony. On jest obustronny, słuchajcie, czyli jak drukara stoi z prawej albo z lewej strony, to możecie sobie to dowolnie postawić. Moja drukara będzie stała z prawej strony tego podajnika i filament będę podawał w tą stronę. Więc idealnie mi to sprawdza się. Wyobraźcie sobie, że w pudełku nie ma instrukcji obsługi. To chyba mój w ogóle pierwszy unboxing na YouTube, że nie ma instrukcji obsługi. No centralnie nie ma. A nie, pewnie tu coś jest. No właśnie, ja już się zsikałem ze szczęścia, że nie będzie, widzicie? Jest. Jest teflonowy wężyk, którym podajemy filament. Doprowadzamy i odprowadzamy go najwyraźniej. Tak jest. Jest też instrukcja obsługi, którą się podnieciłem, że nie będzie, a jednak mamy ją. Zobaczcie, jest. Oczywiście drukarka obsługuje różne rodzaje filamentów za sprawą poziomu swojej wilgotności i temperatury, której trzeba utrzymać do dobrej jakości druku. Zobaczcie, tutaj mamy PLA, PVA, PP, TPU, ABS, ASA, PETG. Mój ulubiony chyba filament, PLA i PETG na tą chwilę. Niestety, a do ABS-u jeszcze nie dotarłem, bo nie mam zamkniętej, zabudowanej drukareczki, ale to przypuszczam, że bliżej niż dalej, moi kochani. Tak, to z drugiej strony ja właśnie tu siemanes. A pokażę Wam jeszcze z tyłu, jak to cacko wygląda. Oczywiście jest zasilane na gniazdeczko to urządzenie. Fajnie to wygląda, naprawdę jestem zadowolony z jakości wykonania wstępnie. Jak wygląda to w środku jeszcze? Aha, i w środku są w ogóle, czyli wrzucamy sobie szpulę do środka. Jak widzicie, są dwie rolki, na których obraca się szpula i wkładacie tylko tutaj w ten otworek filament. Przypuszczam, że wpuszcza się w ten otworek I jaki jest plan całej wycieczki? Już Wam opowiadam. Patrzcie, tutaj na drukarce, żeby było rzetelnie i elegancko, wisi szpula od jakiegoś miesiąca albo lepiej. W tym pomieszczeniu zdarza mi się rozwieszać pranie i tym podobne i przypuszczam, że jest odpowiednio już kiepska i zawilgocona ta szpula, bo już popękała nawet ten przewód, który szedł w drukarę, już popękał. I puszczę sobie na tym test bencha i zobaczymy, jak to będzie wydrukowało z tej szpuli. Później tą szpulę wrzucę tutaj na dobę albo dwie. Zobaczymy, ile będę miał czasu. I puścimy jeszcze raz tego test bencha po przesuszeniu w tymże urządzeniu. Jaka będzie różnica? Więc do dzieła. Akcja! No i test bench pierwszy zakończony i pokażę Wam, jak to wyszło. No przez drobną pomyłkę uruchomiłem test bencha tutaj z brimem zamiast z kirtem, czyli z samym obrysem. Pokażę Wam, jak to wyszło. No wyszło dużo, dużo lepiej, niżeli bym się spodziewał, że pójdzie po takim czasie, w którym stał filament. Jak widać, moja drukara nie jest najgorzej skonfigurowana, przez co ten druk fajnie wyszedł nawet. I jakąś chwileczkę temu odpaliłem urządzenie. Wilgotność spadła o 2-3%. Po paru minutach, dosłownie dwóch, może trzech, uruchomiłem tak na próbę na 70 stopni na maksa. Ten wichajster pokręciłem, słuchajcie, no i tam w środeczku robi się cieplutko. Cieplutko ewidentnie. Co jeszcze zauważyłem, że czuć odrobinę taki zapach, jakbyście włączyli farelek. Cichutko to chodzi zupełnie, pokażę Wam jak bardzo. Jak jakiś taki nieduży wentylator w komputerze. Drobny szum, kilka decybeli dosłownie. Trzeba się w zasadzie wsłuchać i przy wyłączonym w pokoju wszystkim gdzieś tam może słychać faktycznie, nie? I teraz zrobimy tak. Zrobię szybką docinkę tego teflonu, bo tutaj te punkty do podawania filamentu są gumowane, więc zapomnijcie o tym, że to będzie szło w ten sposób tak po prostu. Nie wiem, ile tego uciąć. Na strzała, na oko. Pyknę z tyle i tyle. <laughs> I zrobimy taki motyw, że wrzucimy ten filament, który był tam na górze. O, pięknie to zrobiłem, powiem Wam. No, cieplutkie to się robi pudełeczko. 70 stopni to wiadomka, za dużo jest. Ale robimy to cyk. Na szybkości. I jak wspomniałem wcześniej, tam są piękne roleczki, na których filament będzie się kręcił. Ja na domysł robię tak, że gdy filament rozwija się w ten sposób, wpuszczam szpulę tym do dołu. Ciekawe, jak to się będzie robiło w ogóle. Niewygodnie widzę dosyć. Zrobię sobie to tak.
O ła, gorąco to w środku się zrobiło, bez kitu. Jest taka płytka. Zaraz Wam pokażę, ta płytka cholernie się nagrzała. Jeszcze Wam pokażę raz, jak te rolki wyglądają, na które będę wstawiał filament. Ok, wstawiam tak. Filament wyciągam bokiem. I to powinno w zasadzie już być zajebiście. Bęk. Zamknięte. Tam w środku robi się naprawdę gorąco, jest 45 stopni. Ja zmniejszam to do 50 i zostawiam to tak do jutra. Zobaczymy, jak to będzie wtedy drukowało. <laughs> Jaka petarda. W ogóle całe urządzenie świetnie estetycznie wygląda. Bęk! Oto wspomniane porównanko, które obiecałem Wam przed chwilką. Zobaczcie, to jest właśnie to połowiczne szczęście, o którym Wam wspomniałem, bo to jest PLA, które było bodajże, miało być mokre przed suszeniem. Widocznie na tyle niska wilgotność jest powietrza teraz latem, że filamenty się zupełnie nie zawilgacają praktycznie. Zauważcie, że różnicy praktycznie nie ma między jednym drukiem a drugim. Zaznaczyłem sobie komin tutaj na czarno markerem, żeby ich nie pomylić, bo są praktycznie identyczne. Takie samo nitkowanko mamy na jednym i na drugim. Praktycznie identyczne. Widzicie? Fantastycznie są oba skończone. No tam moje drobne konfiguracyjne, może jakieś szkopuły się znajdą odnośnie wysokości dyszy do stołu, ale to drobnostki zupełne są, przypuszczam, bo zobaczcie, naprawdę fantastycznie te druki wypadły. Co zauważyłem, widzicie, nieco mniej ząbków tutaj takich agresywnych na obu stateczkach, bo przypuszczam, że może być to zasługą, że szpula była zawieszona na górze, nie było tam żadnych łożysk i gdy ekstruder pobierał filament, to ten szarpał szpulą, która wywoływała jakieś wibracje na ramie drobne. A teraz mamy zupełnie w całość przeniesioną na zewnętrzny element, który jest zawieszony na łożyskach i bardzo płynnie, fajnie pobiera go sobie teraz. To jest duży plusik. Drugi plusik, który śmiem zauważyć, to jest taki, że ten podajnik jest zupełnie zamknięty i przez co też filament nie łapie kurzu i nie musimy zakładać tych takich gąbeczek filtrujących od kurzu. No oczywiście rzecz jasna można, ale to jest kolejna rzecz, która jest plusem tutaj. No i zobaczcie teraz to. Coś zupełnie zwariowanego i tu na gołe oko widać różnicę, co? Zgadnijcie, który jest wysuszony. Jak pewnie wiecie, PETG jest filamentem wyjątkowo kapryśnym, jeśli chodzi o wilgoć. I gdy ta szpula sobie powisi odrobinę czasu, to później jest dramat. I zobaczcie, co tutaj się stało. Dam wam zoomik z bliska. Widzicie te wszystkie pęcherzyki powietrza?
W instrukcji obsługi było, żeby ten filament zostawić na jakieś tam 3-4 godziny, ale u mnie siedział ze 12 godzin w temperaturze 65 stopni. Tak jak widzicie, tutaj mam podkręcone teraz. To jest wilgotność, którą on pokazuje na tą chwilę. I tutaj widzicie stateczek już z pięknie wysuszonym filamentem i kurczę, to aż lśni normalnie, aż miło popatrzeć, że taki stary filament jeszcze można tak fajnie uratować i pięknie wydrukować coś nim, nie? To jest jeszcze, Wam przypomnę tylko grubość milimetra, 0,2 mm. Na 130 stopniach drukowanej, rzecz jasna oczywiście wygenerowany oddzielny STL specjalnie do G-code, do PETG, bo tym samym nie można lecieć, wiadomka. Tutaj z brimem niechcący zrobiłem, a tutaj już jest sam skirt, obrys był robiony, dlatego nie mam tej półeczki na dole. I więc tym wesołym elementem będę kończył porównanie i recenzję tej suszareczki FIXDRY. Dzięki śliczne, moi kochani, nie przedłużam bardziej. I to był kanał BAZYL TV. Hobbystycznie pozdro Was amatorsko z kanału BAZYL TV i życzę udanych druków. Elo!